Super, tylko że zamiast się pchnąć do góry, to my jesteśmy w tym samym miejscu. Hmm. Gdzie tu wyjechać? To jest chyba, że tędy. No ale tu się kręcimy w kółko.
Dobra, trzymajcie się. Spokojnie.
Do tyłu. A to już widać moje brak w terenie. Kurde.
Ups!
Okej, no tośmy wyjechali.
Młody, tylko bez szaleństw.
Tak.
Zbyt ciasno, zbyt ciasno, drodzy mili.
Nathan, dlaczego Avery, Tew i inne szychy pirackiego światka mieliby razem ukryć swoje skarby akurat tutaj, co?
Kto wie, może chodziło o bezpieczeństwo? Brytyjczycy deptali im po piętach.
Ta, może Avery pomógł im zniknąć. Facet ewidentnie miał smykałkę do ukrywania różnych rzeczy.
Mhm. No i w sumie jesteśmy na miejscu.
Bo przecież po schodach nie wyjechał, chyba że...
No, jedź!
I nie.
Przynajmniej próbowałeś.
Hmm. Teraz to by się przydała wyciągarka, no nie?
Błoto jest za śliskie. Trzeba opracować plan B.
No tak. Może cofać niezbyt. Kurza twarz. No nie, każ... Każda strona nas boksuje. A wysiąść? Ha! Wysiąść nie można, trzeba wyjechać. Jak tu wyjechać? No ta wyciągarka teraz by się przydała. No plan B.
Ej, przestań, za dużo błota sobie człowiek.
Wyjść.
Chodźmy przyjrzeć się tej wieży.
Idę z tobą.
Mam poważne plany względem tej wyciągarki.
Jest w niezłym stanie jak na budowlę, która ma kilkaset lat.
Ta, te ruiny z pewnością są z czasów Avery'ego. Okej, powinno być dobrze.
Super. Ale zwiedźmy sobie w takim razie ruinę.
Uh.
O, proszę.
Sam, zobacz.
To symbol Christophera Condenta, kapitana Ognistego Smoka. Miał bazę wypadową na Madagaskarze w czasach Avery'ego. Może Avery najmował kapitanów, żeby dla niego szpiegowali? Nie, to bez sensu.
Nie, niekoniecznie.
Może każdy kapitan odpowiadał za jedną wieżę i obsadzał ją swoją załogą. Tak czy owak, to jeszcze nie ostatni punkt naszej wyprawy.
A no nie, drodzy mili. Jak tak, tak uparcie, kurczę, a może nóż wyjedzie, nie? A, tu jest zadaszenie. Czy on będzie chciał wyjść? Wyjść wyszedł. Mm. O, jest skrzynia. Proszę. Wow. A, tutaj. O, statystyki, zapisz, czytaj. O, skarby. To mamy scyzoryk. Całkiem niezły. Mm, <laughs> coś na wzór samolotu. Ową monetę. Wcześniejszą. To już jest z jaskiń. O, coś mi teraz niedawno. Co to jest ta bakierka Sawasa? No, całkiem ładna. I to to jest mm, mogalski, mongolski flakon na prochy z kości słoniowej. Przyznacie, że trochę mały ten flakonik. No ale okej. Trochę małe. Trochę małe. Trochę małe. U, tu nie. Tu bym nie chciał spaść. Coś jeszcze tutaj bym mógł, ale nie. Dobra. Do pojazdu sru. Aha.
Dobra, gotowi?
Próbuj teraz.
Zobaczmy. Spokojnie. Spokojnie. Haha! Widzisz, Sali? Opłacało się wziąć wyciągarkę.
Wjechaliśmy na górkę. Jeszcze na siebie nie zarobiła.
Ech.
Spokojnie, metoda małych kroczków. Dawaj.
Ja tam wolę długie sus.
Zwinę tylko wyciągarkę i możemy ruszać.
Okej. No powiem wam szczerze, że się nie spodziewałem takiego obrotu sprawy.
Nie wierzę, jaki widok.
No.
Wow.
Coś niesamowitego.
Wyobraźcie sobie, jesteście bogatymi piratami i przyjeżdżacie sobie tutaj wolni od ucisku państwa.
<laughs> Biedni, prześladowani piraci nie dali im spokojnie grabić i mordować.
Nie, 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 nie tak. Oni chcieli żyć jak wolni ludzie.
Powiem wam, że wybrali sobie całkiem niezłe miejsce na ucieczkę przed społeczeństwem.
No to fakt. Gusza.
Strasznie mi się dłuży droga na ten wulkan.
Cierpliwości, Wiktorze, cierpliwości. Wiesz, jak ci piraci się tu dostali? Wypłynęli z Anglii, potem Brazylia, przez Atlantyk do południowej Afryki.
Tam.
Dotarli tu korzystając wyłącznie z papierowych map i obserwacji gwiazd.
Ej, zbędny wykład. Służyłem w marynarce.
Chodzi mi o to, że my mamy znacznie łatwiej.
Może, ech, ale i tak tracimy trochę czasu.
Hmm.
Daj znać, kiedy będę mógł otworzyć oczy. Cholera, hamuj, hamuj!
Wow. No czyżby.
No, są tam.
Czyżby?
Co tam mamy?
Kręcą się jacyś wojskowi.
Ludzie Nadine?
Dokładnie.
No raczej.
A.
Raczej.
Wygląda, że znaleźli stary obóz kolonistów.
Ale nie ten, tak?
Tyle dobrego.
A jakie są złe wieści?
Że to jest jedyna droga do wulkanu.
A, niech to szlag. Musimy ich zdjąć.
No.
Jakiś gryplan, Nate?
To fakt.
Róbcie to, co ja.
Róbcie to, co ja, a my chwila.
Chwila zastanowienia się, czy faktycznie się y, warto przedzierać pojazdem, czy też, e, no właśnie, czy też wysiąść i ich stuknąć e, znienacka. Ale spróbujemy wozem, no bo i tak trzeba przez most przejechać, nie?
Zastrzelić ich!
Snajper!
Nathan, ruchy!
Boże, nie!
No tak. Ja bym z tego wozu wysiadł. A mój... Bo szkoda pojazdu, a i tak e, laser, znaczy snajper będzie nas... E, no, no tak. Wysiadka z pojazdu, no wypad z pojazdu. Trzeba ich inaczej podejść. Tego snajpera trzeba przede wszystkim ściągnąć, ale widok oszałamiający, powiem wam szczerze, że jest niebo nieprzyzwoicie nieziemski. Znaczy nieziemski w sensie, no, tam już widzimy kolejną wieżę. Okej, tu już jest lepsze schronienie przed tym snajperem.
Tutaj! No tutaj!
Gdzie jest?
Czekałem na to. Próbuj dalej, Zupku!
Mhm. Pod słońce strzelać.
Mm. O nie. No i tutaj trochę czasu spędzimy. Tutaj trochę czasu spędzimy. Niestety trzeba będzie ich krok po kroku e, kropnąć. Nie wiem, czy to nie będzie lepsze tutaj. Tylko że do tego strażnika dostać się po karabin to będzie problematyczne.
Szlak by to!
No nie. Ciul boli. <clears throat> Ciul boli. Czyli ta druga wersja była najlepsza. Tu za bardzo z tej wieży ma do popisania się snajper. Szkoda, że nie mamy opcji po cichu prawdopodobnie. Dzięki wielkie za komentarze. Ale... Hmm. Hmm.
Ej, widzę ich! Tam są! Uśpić ich! Nie wydostaniesz się!
Dobra, tego mamy. Dobra, tego mamy. Okej. Tego mamy. I No weź to. No dobra. To mamy opanowane. Jest ich tutaj na pewno więcej. No oczywiście, że jest. Że oczywiście, że ich jest tu więcej.
Niezłe to było.
Okej, mamy już lepszą broń. Ale czy mamy spokój?
Okej, już po wszystkim.
Cholera jasna. Rafe i Nadine wysłali tu mnóstwo ludzi. Znajdą ten skarb choćby przez przypadek.
Mm. No jest taka opcja, no nie? Jest taka opcja, tylko że coś tu musi być. Pytanie. Dobra. Trzeba teren przebadać. Tutaj to wyciągarka. A. Ha. Dobra. A jak tu wyjść? Tam gdzie on był? Oprócz skoków. Hmm. Na drabinę nie, drabiną nie wyjdziesz. Tu jest karabin, granaty. To się przyda. Ja tu po to się tylko spinam, a, bo szukam jakichś skarbów dodatkowych, a, a nie po to tylko, żeby sobie udowodnić, że jestem w stanie się wys-, wyspindrać wszędzie. O, proszę.
O, o właśnie. W oddali widziałem wieżę. A też kolejną wieżę. Podejrzewam, że przy tej wieży też nie będzie to um, tak proste, jak by się wydawało. O, tam. O, widzicie? Tą wieżę. Ona jest w dużo lepszym stanie niżeli ta. No ale okej. W takim razie schodzimy. Puszczamy, spadamy do jeepa. Spadamy do jeepa. Spadamy do jeepa. Tutaj już mamy, tego już mamy w nadstanie. Więc możemy spokojnie wrócić po naszego jeepa. Zdobyliśmy przynajmniej broń, granaty. I to jest piękne. I to jest piękne. Czerwoną ziemię. No, to jest coś niesamowitego. Chociaż w grze <laughs> zwiedzać, fotografować polowania bezkrwawe optykiem e, fotografii, kamery zrobić. To by było coś niesamowitego. No oczywiście pierwszy, początkowy ten, no to było... Ale czekajcie, ja tu się jeszcze rozejrzę, bo tu mnie nie było. No zaraz wrócę. Wiem, wiem, że ja przesadzam, ale... Rewolwer. O. Ale to jest taki stary rewolwer. Jak popatrzymy. Widzicie? Pistolet skałkowy. No ale tutaj nic nie ma. Myślałem, że coś będzie, jakiś kolejny skarb. Nie chudy byk. Nie chudy byk. Jedynieśmy zyskali rewolwer, skałkowy pistolet, no. A, nie tędy.
I oni sobie przyjechali tędy, pojechali dalej.
Jezu, ci piraci powinni popracować nad swoją infrastrukturą.
No jak się stąd wydostaniemy?
Normalnie weźmiemy sobie, znowuż owiniemy. I wyjdziemy. Tym sposobem. Tu jest. Hmm. Ciul, trzeba go odhaczyć. Bo tu w tym przypadku nie ma opcji. No. Aha. Tylko że... Dobra, niech zwinie. Ale musimy inaczej pojazd ustawić. Ale tu wszędzie jest tak samo głęboko, no. To jest najzabawniejsze, że, że najpłycej wydaje mi się, że jest tu. I zresztą po tamtej stronie jest... Mm, Okej, wysiadka. No wypadł.